Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen, to listen, to listen.
Czwarty raz spotykamy się, coraz większe zainteresowanie, z roku na rok coraz więcej drużyn, coraz więcej chętnych, ale początek nie był wcale też trudny. Wydawałoby się, że kiedy z takim pomysłem się wychodzi po raz pierwszy, że to będzie problem, że może jednak nie do końca wszyscy jakby zrozumieją, że e-sport jest też jakby częścią naszego życia już w tej chwili. I obok oczywiście gier sportowych, tradycyjnych, no tu już musimy znaleźć miejsce również na taką dziedzinę rozrywki. A skąd się pomysł zrodził? No, ja mam synów w wieku w tej chwili już licealnym, ale kiedy ten turniej zaczynaliśmy, to jeszcze wtedy byli gimnazjaliści tego właśnie tutaj liceum ogólnokształcącego. I muszę powiedzieć, że gdzieś tam oni troszeczkę mnie, że tak powiem, mobilizowali, a może by zorganizować na skalę powiatową taki turniej. Odbywały się takie turnieje już w katowickim Spodku, odbywały się duże turnieje, wiadomo, na skalę światową, w Korei czy też w różnych częściach świata. I po tym, jaki jest ruch internetowy, ile tam się pojawiało właśnie subskrypcji i tak dalej, to dawało gdzieś tam do myślenia, że może warto spróbować nawet tutaj lokalnie taki turniej zorganizować. I taki w sumie był początek.
Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for Him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen, to listen, to listen, to listen.
Rok temu byli nasi koledzy tutaj i po prostu zaczęliśmy też grać w tą grę i pomyśleliśmy, że też pojedziemy na to. To mecz nie był za łatwy, ciężki był początek, no ale wygraliśmy w końcu. No i chyba to tyle. Bardzo fajna atmosfera i w ogóle było spoko.
Udało się. Za pierwszym razem się udało, za drugim było jeszcze lepiej. No i dziś mamy chyba kolejny świetny turniej za sobą.
Inside and outside, blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen.
Założenia były turnieju powiatowego, prawda? W tym roku On wyszedł poza granice powiatu.
Założenie było tak naprawdę od początku, że to ma być turniej powiatowy i już w pierwszym roku mieliśmy pierwsze drużyny spoza powiatu pleszewskiego. Tych zapytań było już tak naprawdę na początku dość dużo. Niektóre powiaty nawet bardzo odległe, ja już teraz nie pamiętam, ale z Elbląga, gdzieś tam w ogóle z drugiego końca Polski też takie zapytania były. No z przyczyn organizacyjnych wiadomo, że nam łatwiej tutaj jest zaprosić te drużyny, które są bliżej, ale generalnie można powiedzieć, że zainteresowanie już od początku było poza powiatem pleszewskim też. I to mnie bardzo cieszy. Tak, w tym roku 18 drużyn, 90 uczestników. Trudno to było tak naprawdę w dwóch salach zorganizować. Musieliśmy zdecydować o kolejnym dodaniu jeszcze jednego dnia tak zwanych preeliminacji, my to tak sobie nazwaliśmy. I dla szkoły tutaj z Pleszewa, dla Zespołu Szkół Publicznych numer 2 zorganizowaliśmy preeliminację i musieliśmy wyłonić też najlepsze drużyny. Mieliśmy aż 5 zgłoszeń z jednej z 100 pleszewskich szkół.
Było nerwowo i emocjonująco. Wszyscy tutaj byli zdenerwowani, zestresowani i w ogóle.
Bardzo się cieszę, że tutaj mam duże wsparcie ze strony szkoły. Młodzież, która pomaga mi organizować ten turniej już od lat, naprawdę oni świetnie to czują. I mam wrażenie, że chyba za rok to już mogliby sami taki turniej zorganizować. Także naprawdę świetna współpraca. Chłopacy czują nie tylko tą grę, ale czują też, jak to od strony organizacyjnej przeprowadzić.
No, do zobaczenia za rok, mam nadzieję.
Wszystkich zapraszam, żeby zaczęli sobie grać w LoL'a.